Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w kolejnym odcinku trzeciego sezonu Zagrajmy w Rimworld Alpha 13. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku nie działo się za dobrze, tutaj mamy troszeczkę rannych kolonistów, troszeczkę mamy też chorych kolonistów, troszeczkę też mamy problemy oczywiście z prądem i z tym, że nie mam komponentów. Na szczęście z tym, jeżeli chodzi o brak komponentów, to już niedługo myślę się skończy, gdyż będziemy tutaj już mieli to do robienia komponentów gotowe. Widzę, zajmuje się tym Denis. Dobra, niechaj zajmuje się tym Denis. Widzę, tych więźniów będzie w chuj trudno zrekrutować. Jak tam tutaj? Jeszcze jednego komponentu tam brakuje, ale widzę, że tutaj jeszcze mamy jakieś, dobrze. Ktoś ma obniżony nastrój. Kto? Demonikus? Czemu? W sumie nie powinieneś mieć, mamy jak coś wolno. Tak, dobra, okej. Mamy mało pożywienia. Nie no czemu mało pożywienia? Nie powiedziałbym, że tak mało, ale... No cóż. Widzę, proste posiłki trzeba będzie dodać. Gotuj proste do uzyskania 10. Okej, bo niestety nie mamy za bardzo właśnie tutaj żadnych warzyw ani tak dalej. <coughs> Przepraszam was najmocniej. Mam nadzieję, że potem nie zapomnę wytnąć tego kliknięcia, ale jeżeli nie wyciąłem, to przepraszam. Tak, mam mało żywności, spoko. Na razie to jeszcze nie jest jakaś tragiczna ilość. Tak, tu widzę Milki sobie śpi. To sobie ustawimy z powrotem dla kolonistów, niepotrzebne masz tyle łóżek więziennych. Przynajmniej jak na razie. No i cóż, na razie czekamy. Także wypadałoby, żeby ktoś tutaj posprzątał, bo jest tu taki syf, że masakra, ale w sumie Artura zatrudnimy do tego, żeby sprzątał. W sumie to tak trochę mogłem o tym wcześniej pomyśleć, ale to nic. To już niedługo zbudujemy i miejmy nadzieję, że też te komponenty do wytwarzania nie będą jakieś drogie, bo to będzie trochę, trochę słabo. Co? Nie zasadzone 4 stopnie? Co? W ogóle zimno tu. Nie mamy tego ogrzewania nigdzie. Trochę słabo. Tutaj widzę, raczymy... U, infekcja poważna. Ale dobra, odporność się zwiększa. Lekarstw jeszcze mamy, a mamy tych ziółek. Dobra, Michcio, zjedz. I zabieraj się w końcu za ten to coś do komponentów. Okej, bardzo, bardzo ładnie, bardzo, bardzo fajnie. Buduj, buduj i buduj, nice, dziękuję. Zlecenia, dodaj zlecenie make components. Rzemieślnictwo na 10. Kto ma rzemieślnictwo na 10? 9. 7. Kurwa. Chwila, z czego to? Z metalu, spoko, ale rzemieślnictwo na 10. Fuck.
Fuck, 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 fuck. A dużo ci brakuje? Gdzie ta Wiktoryna? Wiktoryna, Wiktoryna, gdzie ty jesteś tu? Charakter. Rzemieślnictwo. Trochę ci brakuje. Ale bodajże tutaj na przykład się rzemieślnictwo. Ha, właśnie nie wiem. Nie wiem, gdzie tu się rzemieślnictwo wyrabia. Ale chyba w sumie możemy zobaczyć chwilę rzemieślnictwo. To podejrzewam, chociaż nie tutaj. Stół kamieniarski, może tutaj bardziej. Chwilę, co możemy na tym stole kamieniarskim? Dodaj zlecenie, wycinaj cegły. Kamienne bryły, ale... O nie wiem, Wiktoryna, spróbuj tutaj. Zobaczymy, czy ci to podbije. Zobaczymy, czy ci to podbije umiejętności. Weźmy sobie ciebie, zaznaczmy. Charakter, o. Chodź, zrób to. Zobaczmy. Dobra, będziesz to widzę robić, okej, spoko. Zobaczmy. Czy to ci podbustuje rzemieślnictwo? Tak, podbustuje ci. Tylko widzisz, trochę byś tego musiała porobić, a brakuje nam jedzenia. No trochę słabo, ale dobra, już zrób to i zajmij się jedzeniem. Okej. Tylko nie tym, żebyś ty jadła, tylko robieniem jedzenia. A Jezus Maria, dobra, widzę, tu jest masakra jak na razie. Wiesz co, na razie musimy tutaj połatać trochę ten nasz, że tak powiem, dom, bo jest w nim cholernie zimno. A tu będziemy mieli chociaż jeden działający grzejnik. Chociaż dla Artura i Wiktoryny będzie ciepło. Artur widzę sprząta, dobrze, już tu w pomieszczeniu jak widzicie robi cieplej też od generatorów, dzięki temu, że to wszystko tutaj pozamykam. Także już tu przynajmniej nie będzie tak zimno. Także już im nie będzie myśleć tak źle. No tylko gorzej właśnie, że tutaj... Gdzie jest Wiktoryna znowu? Co ty robisz? Ja bym chciał, żebyś ty robiła w sumie proste. Chwilę. Dajmy tutaj zlecenia. Dobre danie na razie zawieźć. Rób tylko proste. Oj. Dziennik dzik atakuje po próbie oswojenia. Niedobrze. Panie, uciekaj pan do kolonii. Okej, dzik mnie goni. Super. Fuck. Uciekaj, uciekaj. W sumie damy ci spójrz zwierzęta. Niech atakują tego dzika. Ten dzik widzę cię dosyć mocno tutaj jeszcze poharata, zanim dojdziesz do kolonii, ale dobra, mam nadzieję, że cię przynajmniej nie ogłuszy. Oby. W ogóle chwilę, Milki, w sumie ty byś mogła coś tutaj fajniejszego założyć, na przykład te spodnie mogłabyś. Nie wiem w sumie po co, ale sobie załóż. Okej, Wiktoryna tutaj robi proste danie, niechaj robi. Czuję, niedługo nam się będzie kończyć mięso też pomału.
Dobra, niech ona tego trochę zrobi. Niech ona zrobi, ona tam ma chyba... Kuźwa. Kolonista potrzebuje ratunku, chuj. Chwilę, trzeba kogoś... Kto tu jest myśliwym głównym? Demonikus albo Denis. Chwilę. Demonikus, Denis. Wy. Nie macie chyba broni. Denis nie, ty masz? Ty też masz, dobra. Chodźcie. Tylko który to będzie dzik? To będzie ten dzik, dobra. Okej, chodźmy tutaj. Chodźmy tutaj. Musimy tego dzika zdecydowanie zabić. Bo trochę nas będzie tutaj wkurzał, nie powiem, że nie. Wow, ile on tego miał przy sobie. Okej, dobra. Ustawcie się gdzieś tutaj. Dobra, dobra, chwilę. Okej. Denis tutaj również. Strzelaj. Fuck. Ty masz też pistolet, dobra, chwila, pomożesz im tutaj. Come on, strzelaj w dzika. Okej, dobra, strzelaj w dzika. Okej, dobra, udało się, nice. Zwolnimy was. Weźmy tego także dzika, także ktoś musi pomóc dla kamiennego. O, dobra, ktoś już, widzę, Demonikus mu pomaga. Dobra, dzika tutaj proszę. To też wszystko trzeba popodnosić po nim. O, widzę, trochę tego tu ma. Niekoniecznie rąb w sumie drzewo. O, a drzewo to anuluj. Muszę z niego wszystko popodnosić, dobra. Okej, jak tam? Dobra, okej, tu jest, widzę dobrze. Jak tam tutaj? Tutaj potrzebujemy, powtarzaj bez przerwy dać. I potrzebujemy znaleźć Wiktorynę, która gdzieś tu poszła w chuj daleko. Po co? Żeby tutaj, chwilę. Usuń to. Zajmij się... Ty zajmij się tym. Okej. Trochę daleko będziesz miała do tych wszystkich kamieni i tak dalej, ale to nic. Kolonista potrzebuje ratunku. Gdzie? Czemu? A, przez to pewnie infekcję. Dobra, już tu widzę, Demonikus mu pomaga. Śmiertelna choroba u Artura. Dobra, mam nadzieję, on tam ma już mu niedużo brakuje, żeby się uodpornić. Mam nadzieję, że chociaż nie zginie, bo będzie przykro. Okej, widzę tutaj może. Aha, rozpadła się całkiem. Chwilę, ty nie masz ubrania. Trzeba ci jakieś ubranie skombinować. Na razie tutaj żadnego ciekawego nie widzę. Nie ma tu żadnego ubrania, naprawdę. Tu jest, dobra. Załóż to. Załóż to, załóż. Okej, no na razie jakoś tam to pomału do przodu idzie. Co robi Wiktoryna? Dobra, mam nadzieję, że ona się szkoli w tym swoim rzemieślnictwie.
Zobaczmy, nie tak chwilę. Jeją, zobaczmy. Jak tam tutaj? No 5000, jak widzicie, trochę jej brakuje, nawet bym powiedział, że trochę dużo. Potrzeba lekarza, gdzie? Tu. Kolonista potrzebuje ratunku, Demonikus. Czemu? Aha, też przez te infekcje wszystkie, cholera. No potrzeba, żeby ktoś nam go uratował. Kuźwa mać. Nasi dwaj lekarze są chorzy. Dobra, Wiktoryna. Weź zajmij się... Czy nie możesz go ten? Czy już pewnie ktoś... Aha, dobra, już go ktoś ten, dobra. Weź tego, uratuj. Okej. I zaraz mu jeszcze dasz trochę ziółek. Zajmij się jego leczeniem jeszcze. Jak tam... Nie u ciebie, tylko u ciebie. Zdrowie. Infekcja. A, ty już prawie zyskałeś odporność. 99, dobra, on już będzie na to odporny. Uzyskano odporność, nice. To jeszcze... A, w sumie nim się nie możesz. A jak tam twój mąż? Uzyskano odporność, dobrze, okej, udało się. Przynajmniej on nie zginął. Mało pożywienia mamy, jak widzicie, niestety. Mamy tutaj także broń do podniesienia, spoko. Artur może już chodzić, dobrze. Tylko mamy problem nadal z komponentami. Ale już mam nadzieję, niedługo się to skończy. Kiedy w końcu... W ogóle chwilę, tutaj sobie damy do uzyskania tam powiedzmy 15 komponentów. Jeszcze na razie i tak tego nie zbudujemy, bo potrzebujemy, żeby Wiktoryna nabrała doświadczenia w rzemieślnictwie, bo niestety nikogo lepszego w rzemieślnictwie nie mamy jak ona. Ona ma 9, czyli jednego jej brakuje, to jest najgorsze. Jednego poziomu. Połowę już ma, ona się szybko uczy, tak więc no mam nadzieję, że w końcu jakoś tam jej to pójdzie i się nauczy. Chwilę, zobaczmy, ile tam jej brakuje. No jeszcze dużo, jak widzicie. Tak czy siak ona ma też inne ważne zadanie, musi gotować. Czy ktoś jeszcze może gotować? Tak w miarę dobrze, kucharz. Kamienny też jesteś kucharz, ale ty masz tylko na 5, masz za mało. No niedobrze. Cóż, na razie niech Wiktoryna trochę pogotuje. Dopóki tutaj nie będziemy mieli tych zbiorów. A do tego się na razie nie zanosi, żebyśmy je mieli w najbliższym czasie. I super, jeszcze nagły atak. Ale dobra, widzę, że ich nie ma dużo. No ogólnie troszeczkę mamy dużo problemów. Michcio, tutaj chodź. Denis, ty też, ustaw się. To Denis, ty już się ustaw gdzieś tutaj. Czekamy na pozostałych kolonistów. Dobra. Kamienny, chwilę, ty jesteś bez broni, wait. Kto jeszcze nie ma broni? Milki, ty nie masz. Boże, nie mamy w ogóle broni. Wait. Ekwipuj granaty. Kamienny. Ekwipuj pistolet. Demonikus, ty też gdzieś tutaj zgubiłeś pistolet, ale dobra, tu mamy pistolet.
Dobra, okej, na razie tyle. Milki, jeszcze ty, chwilę. Ty ekwipuj ten, powiedzmy, pistolet, mało ważne który. Kto miał brać granaty? Nie wiem. Może Milki, ty miałeś chyba brać. Dobra, to weź, chodź tu. Wy się już tutaj ustawcie. Artur, ty też nic nie masz. What the fuck. Tu jeszcze mamy, okej, dobra. Szybko, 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 szybko ustawiać tutaj. Wszystko dobra. Dawidos i ta. Dobra. W razie czego ich będziemy musieli dobrze wykorzystać. Dobra, Michcie już też idzie. Okej, zajmuj tutaj pozycję. Okej, wy już też jesteście do przodu. Come on, come on, come on. Milki, tu lecisz po te granaty szybciej. Dobra, już widzę, rozpoczynamy ostrzał. Dobra. I tutaj już wy na pewno wychodzicie. I lecicie tutaj. Ty, Milki, się schowaj. Wiktoryna, tutaj walcz wręcz. Dawidos, walcz wręcz. Dobra, okej. Na razie jest dobrze. Okej. Walcz wręcz. Walcz wręcz. Wy się ustawcie tutaj we dwóch. Okej, dobra. Jakoś to tam idzie pomału. Ktoś padł. Dobra. Nie wiem, Dawidos chyba padł. Dobra, ty się wycofaj, bo już trochę ledwo zipiesz. Okej, was już resztę wystrzelamy, myślę. Jakoś pomału. Przyjmę taką nadzieję. Dobra, mamy trade caravan, ale to nic. Dobra, Dawidos też jest trochę w potrzebie. Milki, spróbuj go uratować. Od razu. Okej, dobra, udało się. Kolejna osoba z tych napastników padła i się udało. Dobrze, tutaj jedzonko, dobra. Wszystkich oczywiście zwalniamy ze służby. Ty, uratuj go. Dobra, mamy kolejnego więźnia. Nie wiem, czy będziemy mieli dla niego miejsce. I niestety mamy też trochę dużo rannych. To mi się nie podoba. Karawana, dobra. Okej. Przydałoby się, jakby miała komponenty. Chociaż wątpię, że będzie miała. Jeszcze Wiktoryna została ranna, niedobrze. Artur, weź go do niewoli, nie mamy już łóżek. Ale czy któreś jest wolne? Tu jest wolne. Ustaw dla więźniów. Artur, weź do niewoli, dobra. Okej, przyspieszmy czas. Nie, zobaczmy, co się dalej będzie działo. Niestety Wiktoryna będzie ranna trochę. Co nie jest zbyt dobre chwile. Ty już nie musisz być w sumie lekarzem, Wiktoryna. Ty już nie lekarz. Ale dobra, no Denisa możesz jeszcze patrzeć. Na szybko. Więzień, rekrutacja, tutaj, pyk, dobra.
Wiktoryna, ty się połóż, za chwilę ciebie twój mąż Artur opatrzy. Zajmij się leczeniem Wiktoryna, potem zajmij się więźniem. Ona musi jak najszybciej tutaj właśnie zostać zaleczona, że tak powiem. Musi nam robić jedzonko, którego już mamy coraz mniej, dlatego jeszcze za chwilę nie zajmie się czyszczeniem, tylko zajmie się ćwiartowaniem. Dobra, chociaż trochę więcej mięsa będzie. Okej, ta już może tutaj chodzić. Chwilę, karawana kupiecka, Dawidos, kurde, jesteś ranny. Robi się coraz trudniej, wam powiem, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to strasznie. Dobra, rób to jedzenie, rób ten zapas 10. Już ci niedużo brakuje. Dobra, i lecisz robić to. Dobra. Ktoś tam bezczynny, ktoś tam bez broni. Dawidos, ty lecisz pohandlować z nimi. Dobra. Artur nadal sprząta. Dobra, co tam mam? Możemy sprzedać pistolet. Macie komponenty? Jeden. Dajcie go. Możemy wam sprzedać więźniów. Uj, to po całkiem ładnej cenie niektórych. Chociaż nie wiem w sumie po co miałem wam sprzedawać ich. Nic tutaj ciekawego od nich nie widzę. Chociaż jeszcze zobaczmy naszych więźniów. Tak, ty, jak tam, charakter? Czy nie przydasz nam się zbytnio? Raczej. Chociaż no... Może, a jak tam jesteś... O Jezus Maria, cię zrekrutować będzie masakra. Ty. Ty nam się nie przydasz. Ciebie możemy sprzedać od razu. Dawidos, trade with. Ten combo to był on. Sprzedamy go. Akceptuj. Dobra. Izdar. Ciebie sobie na razie zostawimy może. Ty. 9-9, bardzo trudny do rekrutacji. Nie przydasz nam się raczej. Mental, dobra, mental również ciebie sprzedamy. Mental i ty jesteś dosyć drogi, dawać kasę. Drill, ty jak tam? Ty nie jesteś aż taki trudny. Ale czy mi się przydasz? Dobra, ciebie też sobie zostawię na razie, okej. Dwóch więźniów im sprzedałem, okej. Widzę, że dzięki temu oni są wolni, ale to mało ważne. Niech idą od nas. No i cóż, czekamy. Wiktoryna, czy ty się zajmujesz tym, co trzeba? Chyba nie. No, chyba nawet na pewno nie. Zajmij się tym. Zajmij się robieniem przy tym stole. Oj, przepraszam, mikrofon ruszyłem. I mogło być to dosyć mocno słyszalne. Dobra, okej. Jak tam ci to leci? Pomału do przodu, jak widzicie, bardzo pomału do przodu. Co tu się stało? Bers... Co? Aha, dobra. Coś mu się złego stało i jest tak trochę w szale, chyba w szat wpadł. Musimy tam jak najwięcej ludzi, żeby go położyli. W sumie najbardziej to by się Wiktoryna przydała. Ona go szybko położy. Dobra. On jeszcze walczy z królikiem, no nie, co za szaleniec.
Co za szaleniec normalnie. Dobra, walczcie z nim. Ty też walcz wręcz. Okej, dobra. Kurde, Denis, coś ty narobił. Okej, dobra, udało się go ogłuszyć. Ktoś go by tam uratował może, czy coś. No, zwolnić was, o właśnie. Dobra. Okej. Koniecznie potrzebuję leczenia, Artur. Dobra, za chwilę ktoś tam cię, myślę, podleczy. Tym kimś będzie Demonikus. No nie mówcie, że mi zabił Shortiego. Nie, chyba nie zabił. Aha, dobra, Shorty jest tutaj mocno ranny. Ale chyba go tam naprawią. Dobra, Shorty może już chodzić, bardzo fajnie. Denis też już może chodzić. Denis, ty chuju. Chwilę, bo chyba nasi dwaj lekarze są wyłączeni tak trochę. No, tak trochę. To Wiktoryna. Zostań lekarzem, opatrz za chwilę swojego męża. Co nie, wait. Zajmij się leczeniem, o właśnie. Dobra. Zajmij się tutaj jego wyleczeniem. Połataniem. I idź spać, oj. Tak trochę pożar. Ale widzę, że chyba ugaśnie, bo deszcz pada. Tak jest. No i cóż, czekamy na kolejny dzień, zobaczymy. Okej, pożar ugasł na szczęście. Na razie jest dobrze. Tu w ogóle możemy to ustawić z powrotem dla kolonistów, czemu by nie. Okej. No i cóż, teraz tylko co musimy zrobić, to zdecydowanie podkoksić tutaj Wiktorynę w rzemieślnictwie. Bo już raczej tutaj żadnych części statku kosmicznego nie ma, które mógłbym gdzieś ewentualnie rozebrać na te komponenty, niestety. No cóż, trudno no. Musimy liczyć na to, że w końcu ona wbije ten 10. poziom, chociaż brakuje jej strasznie, strasznie dużo. Ale no cóż. Na razie czekamy, aż wstaną. W sumie nie wiem, o czym mówić, to poczytam w końcu komentarze. Co my tutaj mamy? Nie wiem, do kiedy wcześniej czytałem, ale to nic. Jak tu będą jakieś ciekawe komentarze, to przeczytam oczywiście. Co my tutaj mamy? Szukam jakichś ciekawych komentarzy. Na razie nic ciekawego nie widzę. Z jakichś porad albo coś.
Chwilę, taka porada. Jak masz cel, to daj mi same krzesła i doniczkę, ustaw, żeby strażnicy przyjaźnie z nimi porozmawiali, to będzie łatwiej ich zwerbować. Jeszcze nad tym pomyślimy, powiedzmy. Głód u kogo? U Dawidosa. To zjedz coś. No właśnie, bardzo dobrze. I chyba mamy pomału problem z jedzeniem. Dosyć sporawy, także... Demonikus, Boże nie, ty nie, ty nie, ty nie, ty nie. Rzemieślnik, nie. Ty nie, Wiktoryna, ty tak. Ty tak. No nie, znowu tutaj walnęło, niedobrze, to strasznie ściąga pioruny, ale też musimy troszeczkę upolować, poluj. Troszeczkę jakichś zwierzątek tutaj okolicznych, o na przykład tutaj mamy troszeczkę zwierzątek do upolowania, upolujmy je wszystkie. Wiktoryna, zajmij się tym. Cały czas musisz ćwiczyć. Tutaj rzemieślnictwo. Dobrze, że ci to w sumie to boostuje. Dobra, odłóż na miejsce. Przynajmniej będziemy mieli trochę cegieł. Dobra, okej. Tutaj widzę, musisz troszeczkę dorobić. Wiktoryna, zajmij się tym. Trochę musisz daleko latać po te głazy, ale to nic. O, Denis, straciłeś podkoszulek. A nie widzę tutaj żadnego podkoszulka, że tak powiem, zastępczego. W ogóle chwilę, mamy 4 komponenty, nie wiem w sumie co mógłbym z nimi zrobić na razie, tak więc na razie nic po prostu nie będę robił. Także w sumie mamy trochę, jeszcze zróbmy sobie zapas prądu, myślę, na maksa. O, w końcu będziemy mieli więcej, widzę, jedzenia. No, także będzie można już niedługo zacząć robić dobre dania, tylko ktoś tam będzie musiał to poprzynosić. Jak tu już się zrobi mały zapas, wtedy odpalimy jej. Co ty robisz? Nie, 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 ty się zajmuj dalej tym. Żeby tutaj kamieniarstwo ćwiczyć. Okej, widzę, że tu w pomieszczeniu wcale nie jest u nich tak zimno, tak więc dobrze. Te generatory tutaj ładnie grzeją, myślę. To jest bardzo dobre. Okej, dobra, tutaj już się widzę, Wiktoryna zajmuje tym, żeby się uczyć, także przez kilka najbliższych odcinków głównie co będziemy robić, to jej klikać, żeby cały czas tutaj wyrabiała te cegły, podejrzewam. Niestety. Okej, dobra, zajmij się dalej, jak tam ci to leci? O, strasznie, bardzo strasznie powoli. W sumie za chwilę zobaczymy. To chyba wymaga artystyczne, chociaż nie jestem pewien. W sumie za chwilę zobaczymy. Wiecie co? Zobaczmy nawet teraz. Dajmy tutaj. Dajmy Wiktorynę tutaj. Aha, ona nie jest artystą, no właśnie, czyli tutaj nie. Tutaj podejrzewam też nie. Się nie możesz tym zająć, prawda? Tak. No, czyli jedyne co pozostaje, to właśnie musisz tutaj robić to, co robisz, to znaczy cegły wytapiać, czy tam, no nie wiem, obrabiać jakoś, ja nie wiem w sumie jak to nazwać. Dobra, tutaj kamienny widzę też robi trochę prostych posiłków, to dobrze, że on może właśnie tutaj w tym akurat wyręczyć Wiktorynę.
Tyle dobrego. Okej, dobra, ona też tutaj troszeczkę niech pogotuje, bo trochę nam się kończy zapasik. Okej, dobra. 9 i 10. Dobra. Zajmij się jeszcze tutaj kamieniowaniem, chociaż raz. Jak tam jesteś zmęczona mocno? Jeszcze nie aż tak mocno, także jeszcze spokojnie. Wow, o tutaj teraz jebło. A tym razem było to zwarcie. I cholera, cały zapas prądu poszedł się jebać, zajebiście. Kuźwa mać. Źle się dzieje. No ale cóż, dobra, wow, tu w ogóle nam płonie. Kto jest strażak? W sumie Wiktoryna chyba nie. Milki, dobra, będziesz widzę iść gasić. Okej, no to cóż, w tym momencie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że on wam się podobał. W kolejnym nie wiem jeszcze co będziemy robić. Zapewne dalej będziemy klikać, żeby Wiktoryna tutaj wbiła w końcu ten wyższy poziom rzemieślnictwa, żebyśmy mieli w końcu jak wytwarzać te komponenty cholerne. Jednak oczywiście do tego czasu komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.